Czołem, witam Cię w pierwszym odcinku podcastu Trust the Process. Podcastu, w którym będziemy chcieli pokazać brudną prawdę stojącą za sukcesem wielu sportowców, których nie widać, nie słychać, a którzy robią naprawdę solidną robotę. Żyjemy w erze tu i teraz. Wszystko na wyciągnięcie ręki, satysfakcja na żądanie. Jednak brudna prawda wygląda zupełnie inaczej. To, czego większość ludzi nie dostrzega, czyli prawdziwa wielkość, prawdziwe mistrzostwo nie są podawane na srebrnej tacy. Nie istnieje natychmiastowy efekt Twoich działań, Twoich treningów czy Twoich poświęceń. W świecie, w którym wszyscy jesteśmy popychani do szukania natychmiastowych rezultatów, istnieje zupełnie inny rodzaj ludzi, którzy działają poza tą normą. Ludzi, którzy decydują się iść ścieżką tak wymagającą, że większość nawet by jej nie rozważyła. Ludzi, którzy dzień w dzień stawiają czoła wyzwaniom, które zmiażdżyłyby innych. I robią to wszystko tylko dla jednej rzeczy – dążenia do prawdziwego mistrzostwa. Prawdziwa gra to ta, której większość ludzi absolutnie nie widzi. Toczy się u tych, którzy rozumieją jedną ważną kwestię – zaufanie do procesu. Ta praca jest absolutnie mało seksowna i mało efektowna. To powolna harówka, która wymaga cierpliwości, odporności i jednej bardzo istotnej rzeczy – wiary w twój proces. Nawet kiedy wydaje ci się, że twoje działania mogą nie mieć sensu. Proces staje się jednym z najważniejszych elementów, które będą dowoziły twoje cele, które będą budowały twoją wielkość i które pomogą sięgnąć po prawdziwe mistrzostwo. Mam olbrzymią przyjemność pracować z jednymi z najbardziej nieustępliwych sportowców na świecie. Kiedy pracujesz z takimi ludźmi, zaczynasz patrzeć na pewne rzeczy zupełnie inaczej. Dla tych wojowników, dla tych zawodników MMA, zawodników, zawodniczek taekwondo olimpijskiego, dla biegaczy ultra, nigdy nie chodzi o pójście na łatwiznę. Oni doskonale wiedzą, że nie ma skrótów. Praca, którą wykonują dzień za dniem, wymaga od nich bólu, cierpliwości i dyscypliny. Weźmy na przykład jednego z biegaczy, który trenował do najbardziej hardkorowego biegu Badwater 135, czyli wyścigu przez Dolinę Śmierci, który odbywa się w upale 54 stopni Celsjusza. Albo pomyśl o zawodniku MMA, który każdego dnia trenuje po kilka solidnych godzin i walczy zarówno ze swoimi sparring partnerami, ale również ze swoimi kontuzjami, obolałym ciałem i innymi problemami, których większość z nas nie widzi.
A wszystko to tylko po to, aby dostać jedną szansę na zwycięstwo. To są absolutnie ludzie, którzy żyją na krawędzi, którzy wiedzą, że szybkie rezultaty ani nie trwają, ani nie budują prawdziwego mistrzostwa. Bo mistrzostwo to nie jest coś, na co się natykasz. To jest coś, po co wspinasz się z wiarą w każdy krok, w każdą bolesną porażkę, bolesną lekcję i to, że twój proces cię tam zaprowadzi. Każda podróż jest inna, a każdy proces jest jedyny w swoim rodzaju. Nie jest wytłaczany w fabryce, jest tworzony cegiełka po cegiełce, moment po momencie. Twoja podróż nie ma planu, jest nieprzewidywalna, czasem brutalna i absolutnie wyjątkowa. Więc pytanie do ciebie. Ile razy chciałeś odnieść sukces właśnie tu i właśnie teraz? Ile razy chciałeś znaleźć kody, które pozwolą ci pominąć parę kroków, żeby szybciej dotrzeć do mety? Wszyscy przez to przechodzimy, wszyscy to czujemy. W drodze na szczyt, nieważne czym ten szczyt dla ciebie jest, nieważne jak na niego patrzysz i dokąd dążysz, nie ma dróg na skróty. Bo prawdziwe mistrzostwo jest zdobywane w cieniu, z dala od światła reflektorów. Chodzi o to, żebyś zbudował zaufanie do procesu. Każdego wyczerpującego dnia, każdego frustrującego treningu i mało seksownej pracy, którą wykonujesz poza światłami sceny, kiedy nikt na ciebie nie patrzy. Kilka rzeczy, których nauczyłem się pracując z tymi wyjątkowymi osobami, to przede wszystkim to, że każda podróż, każda jest inna. Niezależnie od tego, czy jest to ktoś, kto planuje przepłynąć Morze Bałtyckie wpław, czy jest to olimpijczyk, czy olimpijka, która dąży do wygrania swojej walki, czy do wygrania swojego wyścigu, czy psychol, który biegnie Doliną Śmierci z obtartymi do krwi stopami. Każdy z tych sportowców jest na swojej ścieżce i pracuje nad swoim procesem, który jest zrozumiały tylko dla niego. Kolejnym elementem jest to, że oni absolutnie nie porównują się do innych. Nie ma żadnej listy kontrolnej, nie ma żadnych szeroko pojętych standardów, do których próbują się dopasować. To, na czym oni się koncentrują, to ich własny rozwój, ich własna ewolucja. To są ludzie, którzy rozumieją, że wielkość i proces to sprawa osobista.
Oni chcą być lepsi od siebie wczoraj, mieć lepszy czas niż na poprzednim treningu, poprawić technikę, która nie wyszła na ostatnich zawodach, poprawić w ich procesie, poprawić w ich grze to, co można poprawić. A to oznacza, że angażują się w swoją unikalną podróż, nie rozglądając się, gdzie są wszyscy inni. Jak powiedział Usain Bolt, zwycięzcy skupiają się na wygrywaniu, przegrani skupiają się na zwycięzcach. Widziałem olimpijczyków trenujących latami, aby zakwalifikować się do jednego wyścigu, który skończył się za szybko przez błąd organizatorów. W trakcie swojej kariery dietetyka obserwowałem, jak zawodnicy MMA przechodzą przez kontuzję za kontuzją, jak sportowcy mijają się z szansą o medal dosłownie o milisekundy. Każdy z nich dobrze wie, że porażka to miejsce na szlifowanie swojego ciała, swojego charakteru i swoich umiejętności, ponieważ rozumieją tą bardzo istotną rzecz. Twoja podróż i twój proces kształtują to, kim jesteś i to, kim się stajesz. To nie meta, to nie światło reflektorów, to codzienna walka i bycie nieustępliwym w pościgu o wielkość. Zaufanie do procesu nie polega na ślepym optymizmie. Chodzi o dyscyplinę, skupienie i akceptację dyskomfortu. To dla tych, którzy rozumieją, że sukces nie jest celem. To powolna podróż. Chodzi o to, aby pojawiać się dzień po dniu, robić swoją robotę konsekwentnie, nawet kiedy inni nie patrzą, kiedy inni nie kibicują albo cię nie wspierają. I każda podróż jest absolutnie inna. Każda. Nie ma jednej formuły, nie ma uniwersalnych 5 kroków do sukcesu, które będą pasowały do stylu życia wszystkich, do charakteru wszystkich, czy do celów, które każdy z Was stawia sobie indywidualnie. To właśnie to czyni Twój proces potężny. Kolejna lekcja, którą nauczyłem się od tych sportowców i która tak naprawdę towarzyszy mi każdego dnia, to bardzo prosta mantra. Doceniaj to, gdzie jesteś. Nawet jeśli czujesz, że poruszasz się zbyt wolno, nawet jeśli czujesz, że utknąłeś, doceniaj proces, doceniaj Twoją podróż. Pamiętaj, że im trudniejszy proces, im większe wyzwania, tym większa ewolucja. I pozwolę sobie zrobić parafrazę słów Alexa Hormoziego. Im trudniejsza droga, tym bardziej epicka historia. A przecież finalnie dokładnie o to chodzi, żeby każdy z nas mógł opowiedzieć epicką historię na łożu śmierci.
Widziałem ludzi, którzy trenowali latami, aby dostać tą jedną szansę, bo jak mówi klasyk, podobno pociąg ze złotem przyjeżdża tylko raz. Ludzi, którzy trenowali ciężko i wychodzili w świetle reflektorów tylko po to, aby oglądać, jak wygrywa ktoś inny. Jak przegrywają walkę przez swoje błędy, jak przegrywają walkę przez błędy sędziego, czy kiedy nie mogą polecieć na zawody, bo zabrakło funduszy na podróż. Kiedy walczą nie tylko ze swoim ciałem, ale też z całym systemem, który ich nie wspiera, bo uwaga, nie są atrakcyjni marketingowo i nie widać ich w świetle reflektorów. Widziałem trenerów, którzy byli kierowcami busów, wioząc swoich zawodników na Mistrzostwa Świata, w których dokładnie ci sami trenerzy startowali jako zawodnicy, bo związek nie miał pieniędzy na to, żeby ich przetransportować w odpowiedni sposób. Wiesz, co oni robią? Pracują w procesie. Nie mają obsesji na punkcie tego, że warunki nie sprzyjają, że nie mają wsparcia, że walczą z całym światem, że nikt im nie pomaga, że temperatura na zewnątrz jest nie taka jak trzeba, że pada deszcz, cokolwiek byśmy tam wstawili. Nie skupiają się na tym, kto jest przed nimi, ani kto co zrobił, tylko koncentrują się na tym, co mogą kontrolować, czyli na swoim procesie. Proces to jedyna rzecz, którą mogą kontrolować. Kontuzje, straty, porażki to wszystko jest częścią procesu. Najlepsi sportowcy, których znam, nie postrzegają tych rzeczy jako problemów. Postrzegają te rzeczy jako testy. Każdy z tych testów powoduje, że zadają sobie pytanie, jak bardzo tego chcę? Jak bardzo wierzę w mój proces? Jak bardzo wierzę w to, że na szczycie góry jest mój garnek ze złotem? Niepowodzenia nie są tutaj po to, żeby cię zatrzymać. Są tutaj po to, aby cię wyostrzyć. Każda walka, każda porażka kształtuje w tobie coś ważnego, coś potężnego. Bo kiedy nadchodzi sezon tej prawdziwej walki, a uwierz mi, sezon zawsze nadchodzi, to właśnie w tych porażkach, to właśnie w tych testach i tych wyzwaniach rodzi się odporność. To właśnie tutaj wykuwa się charakter. A charakter to coś, czego tym ludziom na pewno nie brakuje. Bo jak wielkie musisz mieć jaja, żeby po przegranym o setki sekund wyścigu o medal olimpijski powiedzieć sobie: karawana jedzie dalej, robota nie jest skończona. To, czego się nauczyłem, to fakt, że ci ludzie, którzy naprawdę odnoszą sukcesy, nie uciekają przed dyskomfortem. Rozumieją, że dyskomfort, frustracja, a nawet ból są częścią ich procesu. Wiedzą, że kiedy robi się ciężko, to znak, że idą do przodu. Bo nie wiem, czy pamiętasz te stare gry, w których jeżeli pojawiali się przeciwnicy, to znaczy, że szedłeś w dobrym kierunku.
Więc doceniaj to, gdzie jesteś. Nawet jeżeli czujesz, że nie poruszasz się wystarczająco szybko, nawet jeżeli czujesz, że nie jesteś tam, gdzie chcesz być, doceniaj tu i teraz, ponieważ twój proces absolutnie nie dba o prędkość. Każdy z nas porusza się w swoim tempie. Tutaj, w tej przestrzeni, tutaj w projekcie Trust the Process i Pura Vida nie jesteśmy po to, aby mierzyć, kto jest najszybszy, kto jest najlepszy. Jesteśmy po to, aby wspierać siebie, was w waszej podróży, w waszym procesie. Więc przestań się rozglądać. Nie martw się o to, kto jest dalej. Nie martw się tym, że ktoś robi to lepiej albo robi to szybciej. Spójrz na swój proces, na swój rozwój. My jesteśmy tutaj, by kibicować Tobie nie tylko za dotarcie do końca, ale za każdy krok, który robisz w Twoim procesie. I pamiętaj, że absolutnie w Ciebie wierzymy. Teraz czas, żebyś Ty też uwierzył w siebie i uwierzył w swój proces. Żeby docenić każdy krok, każdą lekcję, każdą porażkę, wszystko, co będzie ostrzyć i będzie pomagać Tobie w przejściu Twojego procesu. Jeżeli jest ciężko, to zadaj sobie pytanie. Ile razy już było tak, że mówiłeś sobie jeszcze tylko jeden dzień? Czerp z twojej podróży, czerp z twojego procesu, bo im bardziej wymagająca podróż, tym bardziej epicka opowieść. W następnych odcinkach pokażemy Ci podróż epickich bohaterów i poznamy ich proces. Chcemy Wam pokazać sportowców, którzy wypruwają sobie flaki, o których większość z Was prawdopodobnie nigdy nie słyszała, a którzy dumnie reprezentują nasz kraj. Chcemy pokazać Wam sportowców, którzy robią niesamowite rzeczy, ludzi, którzy swoją historią pokażą Wam, że proces nie zawsze jest łatwy i każdy proces jest inny i warto mu zaufać, więc zaufaj procesowi i zostań z nami.